No dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku Clash of Clans, w którym to rozbudowujemy od początku naszą wioskę. Jest to odcinek bodajże trzeci, a my widzowie przechodzimy w takim razie do mojej wioski. Ostatnio obiecałem wam, że zrobię sobie mur, normalny mur i dzisiaj go będziemy rozbudowywać ze względu na to, że jak widzicie konstrukcja zrobiona i przy okazji chyba dodali w ogóle nowy surowiec do gry. Również widzowie, wy możecie dodać coś do rozwoju tego kanału, mianowicie cegiełkę w postaci oczywiście suba z dzwonem. Przy okazji możecie walnąć lajka i w komentarzu możecie napisać swój nick z Clash of Clans. I dużo osób w ogóle się pyta mnie o zrobienie klanu, więc widzowie, dzisiaj wreszcie postanowiłem, że zrobimy sobie klan, więc e, oglądajcie film do końca. Na sam start widzowie, wydaje mi się, że pora wydać trochę pieniędzy na nasze surowce, więc myślę, że oj, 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 trochę to kosztuje, co? Myślę widzowie, że nie ma rozwoju bez inwestycji, dlatego kupujemy sobie oczywiście ten pakiet maksymalnego golda. Musimy sobie rozbudować tutaj nasze mm, potężne fabryki, tworzące oczywiście naszą y, potężną manę wspaniałą. No i teraz tak, tutaj mamy do, widzicie, yy, rozbudowania oczywiście jakieś takie prostsze konstrukcje, które najzwyczajniej w świecie postawiłem sobie przed chwilą jakoś, bo po prostu mogłem, <laughs> jakby, jakby skończyło się nam tutaj robić town hall, nam się skończył robić. No i teraz mamy do zbudowania jakieś nowe budynki. W ogóle mamy nowy surowiec właśnie, o czym wspomniałem wcześniej. Nie wiem, co to jest, nie wiem, do czego on służy, nie wiem, jak to działa, widzowie, ale dzisiaj się przekonamy, czym jest to wszystko. Więc dobrze, w takim razie myślę, że pora postawić sobie tutaj e, jakiś nowy budyneczek do zrobienia. Tutaj przy okazji baraki. Baraki będą oczywiście do wytwarzania naszych kolejnych jednostek. Myślę, że je możemy totalnie losowo gdzieś po prostu położyć. Myślę, że tutaj nie będzie najmniejszego problemu. No i teraz tak, ogólnie nasza wioska wygląda, no zresztą tak jak widzicie, nie bez powodu kupiłem golda, widzowie, bo będziemy ulepszać też nasze mury, więc na razie po prostu skupmy się na tym, żeby te mury chociaż trochę po prostu dopieścić. Jak widzicie, pieniądze nam nie schodzą za bardzo, szczególnie, że te upgrade'y są jakieś niskolevelowe, ale no mur musi, widzowie, jakoś, jakoś wyglądać po prostu. Ten skrawek może po prostu sobie weźmy i, i, i przesuńmy gdzieś tutaj, bo mi nie pasuje trochę, żeby tu, tutaj idealnie, idealnie widzowie, więc rozbudowujemy sobie nasz murek. Zróbmy jeszcze potężniejszy upgrade może. Trochę to nas będzie kosztować, ale myślę, że mur, widzowie, to jest przede wszystkim inwestycja w naszą ochronę, a my musimy być ochronni ze względu na to, że wy, widzowie, mnie atakujecie i ja to widzę, widzowie, że wy mnie po prostu walicie na łeb cały czas. No i czy ja dziękuję wam za to? No tak średnio bym powiedział. Proszę mnie nie walić na łeb, widzowie, bo smutno dla Filipka wtedy jest, jak dostaję od widzów. Dobra, w takim razie tutaj, jak widzicie, mury już są dosyć mocno rozbudowane, w sensie nie jakoś giga mocno, no ale myślę, że jest potencjał tak zwany, jest potencjał, widzowie. Również y, jest potencjał, żeby zbudować sobie Dark Barracks i teraz myślę, że możemy znowu kupić sobie chociaż odrobinę surowców. Myślę, że to jest dosyć spoko opcja, żeby po prostu wydać te gemy, które już mieliśmy i tak wcześniej i wybudować sobie tutaj to do wytwarzania tego nowego surowca prawdopodobnie. W ogóle zróbmy sobie to szybciej, widzowie, i zobaczmy, jak to wygląda. Czy to jest w ogóle to? Czy to jest w ogóle to, Train Troops, okej. Czyli to po prostu nam wytwarza te jednostki chyba szybciej, więc jakby Dark Barracks myślałem, że to trochę jest coś innego. Barbarian Knight, co to jest w ogóle? Jak ja mam... Dobra, okej, skupmy się, widzowie, na razie na budowaniu resources, czyli po prostu... Aha! Ale jestem debilem, widzowie, że ja po prostu nie kupiłem tego, co należy, naprawdę, ja naprawdę nie kupiłem tego, co należy, jestem totalnie głupi. Co to za pakiet, widzowie? Town Hall siedem pack? Nie, my na razie tego nie potrzebujemy. Ja myślę, że na ten moment, widzowie, jedyne co potrzebujemy, to w resources sobie zainwestować, e, więc możemy co najwyżej wziąć i sobie na przykład, no tutaj kupić. E, ile potrzebujemy? Dobra, kupmy za dwieście, najwyżej po prostu później dokupimy, widzowie, i zróbmy sobie w takim razie to, co chcieliśmy, czyli po prostu tą rafinerię do Dark Elixiru. Czy to nam będzie w ogóle wytwarzało cokolwiek w momencie, kiedy my, my nie będziemy mieli tego? No nie wiem, ale sytuacja wygląda tak, że no to będzie nam po prostu wytwarzać nowy surowiec, który będziemy potrzebować do nowych rzeczy, więc myślę, że dosyć spoko opcja, jakby dosyć spoko opcja. Możemy tutaj w defensy sobie polecieć trochę też, widzowie, możemy sobie je przy okazji też poulepszyć, bo trochę tego mamy, jakieś nowe wieżyczki tutaj możemy poustawiać, żeby nam się, żebyście się mi nie wpieprzali po prostu. dwudziesty trzeci level w górę, bardzo mi się to podoba. Aj, to trochę będzie kosztować, żeby to zrobić, widzowie, więc dobra, okej, nieważne w takim razie. Myślę, że tak, tutaj mamy Hidden Tesla, to jest jakaś wieżyczka nowa, okej, czy my możemy ją po, tutaj położyć, na przykład, nie wiem, tutaj, czy my możemy to zrobić na przykład jakoś umiejętnie, a nie jakoś źle palcem, dobra. I to dwie godzinki się nam będzie budować, okej. Czy nasi wszyscy chłop, nasze wszystkie chłopy są zajęte już na dłuższy czas? Chyba są zajęte na dłuższy czas, widzowie, dlatego myślę, że można w takim razie kogoś sobie tutaj zaatakować. Na przykład możemy zaatakować tą bazę tutaj. I teraz tak, możemy w takim razie wziąć i tutaj naszych takich najpotężniejszych wojów dupnąć. Widzowie, teraz możemy sobie tych naszych archerów walnąć potężnie. I teraz, yy, czekajcie, jak to działa? A, to, to się tak niszczy, okej. To zróbmy to w takim razie w ten sposób. I teraz tak, i teraz, widzowie, tych wojowników na przykład możemy tutaj walnąć, tutaj walnąć, tutaj walnąć. Niech się dzieje wola nieba, widzowie. Z nią... Czy wy możecie nie padać od razu? Dziękuję. Dobra, powiem wam tak, na razie jest okej, w sensie bywało lepiej, no ale na ten moment, widzowie, błagam, błagam gro. Okej, okej, dobra, udaje się nam, widzowie, przejść dalej, więc jest progres, jest progres, bo ostatnio mieliśmy problem z tym, żeby, żeby tutaj, wiecie, coś było lepiej, więc jakby na ten moment wydaje mi się, że jest całkowicie w porządku. Te potki zacząłem tworzyć, myślę, że to one są dosyć spoko opcją tutaj, głównie przez to, widzowie, że po prostu możemy sobie zbombardować od razu wieżyczki wroga, więc po prostu możemy, wiecie, taką wbitę zrobić potężną i zobaczyć, wiecie, znaczy nawet nie, nie zobaczyć wieżyczek żadnych, bo po prostu już będą od razu wyjaśnione. Na ten moment, widzowie, jedyne co nam zostało jeszcze do zrobienia tutaj, to na przykład dorobić sobie jednostek i to zaraz zrobimy, bo myślę, że możemy w ogóle sobie jakąś ulepszyć, więc wróćmy do miasteczka w takim razie, no i zobaczmy w takim razie, co możemy sobie tutaj ulepszyć. Czy nam się opłaca? Nie, nie opłaca się nam ich ulepszać. Możemy sobie w takim Zrobić trening tutaj na, nie wiem, tych paru sobie zrobimy, a resztę myślę, że możemy bombić łuczników, widzowie, bo ci łucznicy to jednak, ci łucznicy, widzowie, to jednak jest to. Czy, czy ty możesz się klikać normalnie? Dziękuję serdecznie. To myślę, że jest spoko opcja, widzowie. Nie, ciebie nie potrzebujemy, goblinie, dziękuję dla ciebie serdecznie. Więc niech one się tworzą, widzowie, niech one się tworzą, a my, widzowie, przechodzimy w takim razie do naszego drugiego miasteczka, które, w którym chyba no nic nie słychać na ten moment, dlatego zróbmy sobie atak, find. No i teraz tak, ile mamy tutaj jednostek teraz w tym momencie? Mamy po cztery. I teraz tak, czy mamy tutaj coś, co nas będzie bić? Chyba nie mamy nic, co nas będzie bić, takie mam wrażenie, więc zobaczmy w takim razie. A nie, mamy! Tutaj są i tutaj, widzowie, są jeszcze te hopy, więc musimy... Kurde, powiem wam, że może być ciężko, bo, bo te tuchedy zamiast bić to... No brawo, brawo. Znaczy to ja jestem głup, głupkiem, że tak nie zrobiłem tego dobrze, widzowie. Ja, ja wiem, ale proszę mi nie oceniać, ok? Dzięki, dzięki. Tutaj teraz może po prostu... Aha, my mamy fulla, możemy znowu sobie zrobić walkę. Dobra, widzowie, może zróbmy to lepiej. Bulek, co on tutaj ma? Gdzie on ma postawione te wieżyczki? Tu jest jedna, tu jest druga. Dobra, polećmy w tą w takim razie i tutaj polećmy tym, żeby go odciągnąć trochę. Nie wiem, może się nam udało to zrobić, a może też nie. No nie, no i oni po town halla później biegną. No nie, no po prostu to jest tak głupie! To jest tak głupie, co się dzieje w tym momencie, widzowie. Ale dobra, wyciągniemy coś z tego. I tak wyciągniemy coś z tego. Jest, jest progres, widzowie, jest czterdzieści pięć procent. Myślę, że nie mamy żadnej gwiazdki, jednak jest do dupy. Jednak jest, widzowie, do dupy. Your attack czterdzieści pięć procent. Dobra, widzowie, weźmy po prostu, skupmy się może na zrobieniu tutaj czegoś. Czy my tutaj możemy coś wybudować? Możemy kupić sobie pakiet, widzowie. Możemy kupić sobie pakiet tutaj na to. No ale my na razie pakietów nie będziemy kupować. Może w następnym odcinku, widzowie, wydamy sobie pieniążki na jakiś potężny pakiecik. Na razie może po prostu weźmy, niech oni ulepszają sobie tutaj to wszystko. E, ilu mamy? Tutaj jeden chłop po prostu jest do ulepszania. Weźmy go może, przyspieszmy. Przyspieszmy go, żeby mógł sobie ulepszyć coś innego, na przykład y, to. Więc ulepsz to mi w dwadzieścia minut. My się cofamy w takim razie, widzowie, na naszą wyspę normalną. No i wydaje mi się, widzowie, że nadszedł też czas, żeby y, odebrać sobie nasze tutaj y, wszystkie, y, że tak powiem, rewardy, więc y, clan invites. Czy my tutaj mamy tego? Receive invites, no, no invites. No widzowie, ja chcę klan zrobić swój. Create clan, widzowie. W takim razie, słuchajcie, tworzymy klan. Nazwiemy go Rury, Y, O, S, H, I, E, G, O. I zróbmy, że każdy może dołączyć do klanu. E, robimy w takim razie co? War frequency, not set, minimum trophies, to nawet nie dajemy. Town hall level, myślę, że możemy zrobić po prostu e, od pierwszego, widzowie, więc możecie dołączać w każdym momencie. Location, no to widzowie oczywiście Polska górą musi tutaj być. No nie ma innej opcji, musi być Polska, widzowie, musi być Polska, Polonia, Polonia, Polonia. Tu jest Poland oczywiście, chat language, no nie, no naprawdę. Aha, ale chat language to już nie ma tutaj e, zrobionego, okej. Możemy sobie zrobić naszego badge'a, widzowie, więc zróbmy sobie, nie wiem, takiego może... O, bo my tutaj mamy trochę do wyboru. Dobra, zróbmy coś fajnego, widzowie. To na przykład... Nie, to nie wygląda dobrze. Dobra, widzowie, myślę, że możemy sobie zrobić taki banerek. No i w sumie chyba to już będzie wszystko. Build y, możemy zrobić ee, relaxed. Co to wybieramy w ogóle? Aha, określamy po prostu, widzowie, określamy sobie, na, jaka nasza gildia będzie. Więc słuchajcie, w takim razie rury i y, o, sychy i e, g, o, uwaga, y, powstają w tym momencie, widzowie, więc dołączajcie standardowo, e, po prostu wyszukując sobie klanu i e, możecie sobie po prostu ze mną wspaniale grać. Więc my sobie zdobądźmy tutaj nasze rewardy, które na nas czekają, tutaj zresztą. Zobaczmy, co nam przyszło na pocztę, czy coś ciekawego, poza tym, że po prostu ludzie, którzy nas e, chcieli bić, ale tutaj niektórym nie wyszło w ogóle, widzowie. Zobaczmy w takim razie może, jak chłopy się nam wbijają, widzowie. Zobaczmy, jak chłopy próbują się nam wbić po prostu gdzieś tam na zamek. Przyspieszmy sobie trochę. Tutaj, naprawdę tutaj się próbują wbić? Naprawdę tutaj się próbują wbić, to jest najgorsze, bo tutaj, widzowie, jest pułapka, patrzcie. A nie, nie ma tutaj pułapki. Gdzie są moje bomby wszystkie, widzowie? Gdzie są moje bomby? Ale nie zmienia faktu, że chłop się tutaj wbił generalnie w najgorsze miejsce. Jakby ja liczyłem, że tutaj ludzie będą się wbijać, ale widzę, że nawet nie potrzebowałem zbyt wiele, bo tutaj te mortary tak nawalają potężnie, że to jest szok. Chłop się chyba wycofał, okej. No powiem tak, widzowie, tutaj y, przygotujmy sobie jakieś potki w takim razie. Co ta potka daje? Y, nie pamiętam, ale myślę, że możemy sobie ją wziąć. Również możemy sobie e, przygotować już jednostki na kolejną bitwę. Myślę, że tutaj coś jeszcze mamy do odebrania chyba, co? Trainować możemy. A nie, nie możemy tego trainować. Co wy gadacie dla mnie, bandyci? Dobra, mamy tutaj w ogóle jakieś nowe rzeczy. Jakby tutaj, co, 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 co? Get Gold Pass, okej. Czyli co, możemy tutaj jakiegoś Gold Passa sobie kupić teraz? Co to jest w ogóle? Party Queen? Jakiś sezon mamy, widzowie, teraz potężny nowy chyba, co? O ja, tutaj możemy sklejmować sobie jakieś rewardy, okej. Dobra, ej, totalnie kozacko. Dobra, dostajemy jakieś rzeczy teraz za darmo, super. No, to się dla mnie podoba, nie ma problemu. Season ends, czternaście dni, widzowie. Za dwa tygodnie kończy się sezon. Czy mi się opłaca w ogóle to kupować? Napiszcie w komentarzu, widzowie, bardzo bym was prosił o to. Czy my możemy ulepszyć sobie jeszcze jakoś fajnie ten murek? A, musimy zapłacić gemy. Dobra, zapłaćmy w takim razie. Zróbmy tu jeszcze taką potężną ścianę, widzowie, żeby się chłopy nie chciały wbijać. Tu jeszcze myślę, że potężna ściana może wlecieć. I czy na to będziemy mieli pieniądze? Tak, mamy pieniądze, widzowie, okej. I teraz jeszcze tutaj, nie, tutaj już nie mamy, więc będziemy kusić los, żeby ludzie tędy wchodzili. Dobra. Ej, to jest dobra taktyka, postawić gówniany mur w jednym miejscu, a pozostałych, wiecie, zrobić taki potężny, co nie, żeby on, wiecie, był taki serio masny, masny mur, masny mur. Teraz co my mamy do wybudowania? Widzę, że mamy tak, jakieś kanony, więc możemy po prostu sobie je gdzieś poustawiać w losowe miejsca. Możemy nawet, widzowie, walnąć go tutaj. Niech on po prostu tutaj będzie. W jedną sekundę on się wybuduje, nie ma problemu. My potrzebujemy jeszcze więcej defensów. Kolejny kanon, widzowie. Możemy dwa kanony po prostu walnąć w to miejsce. Niech oni po prostu nas tutaj atakują, bo wtedy będą się wbijać w te Wizard Towery, które znajdują się po prostu tutaj i po prostu będą mogli dostawać potężne manto na łeb, więc to się dla mnie podoba, żeby oni dostawali takie potężne rzeczy na łeb. Przy okazji w defenses mamy również to, to się będzie budować trzy godziny, mamy mur do dobudowania. Myślę, że możemy sobie mur przeciągnąć gdzieś Tylko gdzie możemy ten murek przyciągnąć, widzowie? Myślę, że tutaj, żeby po prostu jeszcze bardziej prowokować przeciwnika, żeby się nam wbijał tutaj boczkiem. Myślę, że myślę, że to jest dobra opcja, żeby tutaj zrobić tak, żeby on się mógł wbijać. Zróbmy jeszcze sobie tutaj tędy. Chyba na ten moment myślę, że... No ile tego muru nam zostało? Na ten moment mam nadzieję, że chłopy będą się chciały tutaj wbijać. Naprawdę, widzowie, mam nadzieję, to sobie tutaj jeszcze damy. Tutaj, o, proszę bardzo. Chyba że kamyczek zlikwiduje. No i co? Myślę, że nie zostało nam zbyt dużo. Tutaj jakieś trapy mamy do wybudowania, więc tak na dobrą sprawę możemy jakieś dynamity nam tutaj dupnąć. Na przykład, nie wiem, tutaj możemy jakiś potężny dynamit dupnąć, widzowie, żeby, żeby chłopy się przeraziły. Yy, tutaj możemy jeszcze coś walnąć. Czekajcie, co my tutaj mamy? Aha, pakiet do kupienia, oczywiście, że tak, oczywiście. Kolejne bomby, widzowie, myślę, że tutaj możemy walnąć dwie, bo czemu by nie? Myślę, że to jest dosyć dobra opcja, żeby przy właśnie takich wieżyczkach otwartych dawać. No i przy okazji tutaj mamy kolejny balonik, więc myślę, że również go możemy tutaj położyć. Więc widzowie, powiem wam tak, ja sobie wrzucam, żeby on to budował dziesięć godzin. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie, żeby dołączyć do mojego klanu Rury Yoshiego. Tutaj macie bardzo ładną nazwę. Wbijajcie, dołączajcie, grajcie ze mną, trzymajcie się i nara. Miłego dnia dla was, widzowie.